Yo, siemano, z tej strony Norpix. Mogę mieć pod tym filmem bardzo mało wyświetleń, ale co z tego, widzowie? Bo powracamy do Stumble Guysa po, nie wiem, po bardzo dużej ilości czasu i widzowie. Teraz pierwsze, co muszę zobaczyć, to ile emotek doszło nowych, tych, wiecie, specjalnych, nie? Bo to mnie najbardziej ciekawi. Dobra, tyle mam, nie? To mam dosyć sporo, 7. Dobra, lecimy dalej. Nie, to w sumie jeszcze trzeba trochę. Dobra. Już dojeżdżamy. O kurde. No to jakby nie wiem, co oni mają. Słuchajcie, wiem, co na przykład to mi wydaje mi się robi, że tak ogłuszasz wszystkich obok. O, na tym, widzowie, jak to jeszcze było, to grałem. Jak była piłka, to jeszcze grałem. Ale tu chyba to jest po prostu lepszy banan, no to zamiast bananu to jest po prostu skrzynka z pieniędzmi. To nie mam pojęcia, co to robi, a to? To, że chyba kogoś uderzasz, to też. A że to, że tak odpychasz chyba wszystkich. Ja nie wiem, ja mówię, co myślę, nie? Zdobądź. O. Co to jest? Co to jest? To jest normalny Stumble Pass? Tak wygląda teraz Stumble Pass. Co, ej, bo to wygląda jak Fortnite, nie? Tylko tak trochę dziwniej. Ja tutaj sobie przed chwilą jeszcze odebrałem, nie? Bo chciałem zobaczyć, sorry, nie? Ale to się dużo zmieniło, nie? <laughs> Jak będzie dużo łapek w górę, to sobie kupię jakąś ofertę. No na pewno nie tą, na pewno nie tą, nie wiem, na przykład tą, może nie wiem. Jakąkolwiek po prostu, żeby coś tam było. I widzowie, dajmy na to, nie wiem, teraz sobie zagrajmy może to. Zagraj, nie? Ja sobie biorę tego glucika, a wy zostawcie łapkę w górę pod tym filmem, subskrypcję z dzwoneczkiem i napiszcie ładny komentarz, to będę przypinał ładne serduszka, nie? Więc dobra, no i czekamy, czekamy, aż się doczekamy. Możecie napisać, jak wam minęła Wielkanoc. Jak ją spędziliście, czy ją spędziliście z rodzinką, może ktoś może spędził z kolegą, nie wiem. Tam napiszcie sami, czy byliście w kościele, czy coś takiego, nie? Po prostu napiszcie tam. <coughs> Dobra, poprawiamy sobie mikrofon. Co to jest? Co to jest? Co to jest, widzowie? Co to są za skiny? Jak to się w ogóle... To się jakoś sprintowało? To się jakoś sprintowało, czy to się tylko tak można było chodzić? Bo ja pamiętam tam niektóre triki, ale teraz to jestem słaby, nie? Pamiętam, jak na Block Dashu kręciliśmy tam kilka minut, nie? Mój rekord to było chyba 10. Czy coś takiego. Nie pamiętam już, czy to 10 to było dużo, czy mało, nie? Bo odkąd ta gra wprowadziła te odłamki, to ona straciła już w ogóle sens, nie? A w ogóle się dziwię, że tyle osób w to jeszcze gra, nie?
Naprawdę myślałem, że jak ja odeszłem, no to jakby, a naprawdę ja grałem w takie popularne gry, no to myślałem, że naprawdę, że już ta gra, że w tą grę już nikt nie gra, nie? A to się okazuje, że trochę osób jeszcze w to gra, nie? Więc to jest mega ciekawe. Ale dobra, udało się nam przejść. Ja pamiętam, jak ja miałem wykute na pamięć jakby w te wszystkie emotki, nie? A teraz już nie, teraz to już nie. O. Dużo osób niestety nie udało im się przejść, więc fajnie. O! Nie no, jakby... Co to są za emotki? Ja dzisiaj mam podstawową jakąś tam emotkę, nie? Jakąś taką starą, nie? Ja jestem OG graczem, tak? W sensie nie OG, bo... No bo jednak ja późno zacząłem grać, jak ta gra już miała 2 lata, nie? Ja po prostu w to grałem, jak ona jakby... Jak dużo osób w nią grało, tak jak teraz w Brawl Starsa, nie? Jak był na nim taki hype jak na Brawl Starsa, że nie było osoby, która po prostu w to nie grała, nie? Hops. Ja jakby się nie znam na tych UFO kompletnie, ja nie wiem, dlaczego akurat wszystkie mapy to teraz są UFO, nie wiem, czy jest może jakiś update z UFO, nie wiem. Ej, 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 kamera, wow, dobrze, udało się. A że na tym to ja mam się odbić, dobra, bo zobaczyłem innych ziomeczków. Hop, tutaj mam przeskoczyć. No ja patrzę, co ten robi naprzeciwko mnie, nie? A teraz dobra, co my tutaj musimy zrobić? Hopsa. Teraz tutaj. Tutaj. Podskoczyć teraz. Hop i bum. Dobra. Nie jestem taki najgorszy, bo jest trochę osób za mną. No nie? Albo po prostu coś mi się źle wydaje. Nie wiem, czy te ściany się jakoś ruszają. Czy coś. A, no nie, tak daleko, kurde, to ja nie wiem. To ja nie mam pojęcia, czy ja zdążę, nie? Hops. Hops, dobra, mnie wybiło. Hops. I hops. Dobra, dobra, mamy. Ja nie. No to gdzie mnie teraz odrespi? Nie. To ja, widzowie, już odpadnę. Bo to ja nie wiem, co ja tam miałem zrobić kompletnie, nie? No chyba, że będę tą ostatnią osobą i chyba właśnie będę tą ostatnią, albo już odpadnę. Bum! No odpadnę. Jakby... Aha, bo ja tutaj miałem, dobra i przechodzę. Bo ja widzę... A, odpadłem. Ja nie wiem, to nie wiedziałem, tak. <laughs> Nie wiedziałem, czy ja mam tam skakać, czy iść do mety. No skąd ja miałem wiedzieć, tak? No przecież skąd ja to miałem wiedzieć, nie? Ma 120 FPS-ów. <laughs> Co się dzieje, nie? Ej, dobra, gdzie jest moja mycha? Halo! <laughs> Pomocy!
Czemu ja ich oglądam? Halo, kamera, wow. O, dobra, dzięki, dzięki, pozdrawiam. Plus 200 gwiazdek to chyba dużo, a nie, mało. Dobra. O 500, dobra, to jedna, to dobra. Potrzebujemy 1000, nie? To jest coś, nie? To jest jednak już coś, tak? Dobra, dzięki, pozdrawiam. A może jeszcze coś do tych misji tutaj nie? Dobra, rozumiem. I co ja tu mogę odebrać? No ale halo, no to po co to, do czego? No, jakby. Bo, o, mogę o, 30 klejnotów, yeah boy. Jak będzie dużo łapek i komentarzy, że chcecie więcej Stumble Guysa, to mogę nagrywać dla was, jak tak chcecie, nie? W sensie na nic mnie nie stać tutaj oprócz tego, ale to się nie opłaca, tak? Dobra. Zagrajmy może, nie wiem, czymś jakimś skinkiem fajnym. Banana Gui. Czy ja mam, widzę, jakieś rzadkie skiny? No nie, ja mam mało skinów, ja mam jakieś. No w sensie ja kupowałem kiedyś te karnety, bo fajnie się kiedyś w to grało, nie? Ale jak tak pomyślę o tych czasach, nie? No to było mega fajne, ale tak to. No do tego to już jest, wiecie, no przestarzała, tak. Straciła już swój hype, nie? Dobra, ja gram Bananę Gui. Teraz weź udział, dobra, nie, ja wezmę w tym lepszym udział, bo w tym można aż dwa, no to ja to, bo ja jestem the best graczem. Dobra, emotki są dozwolone, to plus. No nie tak, Norbix Plus, mój drugi kanał, na który was serdecznie zapraszam, naprawdę, bo już dobijamy do wakacji, dobijemy spokojnie na pewno 50 subskrypcji, ale czy dobijemy więcej? No nie wiem. W ogóle teraz sprawdzam, 31 subskrypcji już mamy. No, w sensie niedługo wleci recenzja, nie? Kolejnego zestawu i niedługo wleci kolejny właśnie tutaj, kolejny właśnie odcinek z Brawl Stars, Brawl Stars zadmiarzy. Dobra, ja gram banankiem. Siema, panowie. Dobra, myślę, że jak na razie to jest proste. O, okej, ja mam 120 FPS-ów. To dobrze, nie? Bo ping, bo im więcej FPS-ów, to jest lepiej, nie? Okej. Pod dwójką, dobra, boom. Bo muszę teraz patrzeć sobie tam. Dobra, ja im rzucę banana, hop. Tylko tak średnio go rzuciłem. A nie, dobra, tam nie ma tragedii, boom. Dobra, może ktoś wpadnie na mojego banana. Ktoś wpadł, tak, ktoś wpadł na mojego banana, nie?
Tylko żebym ja zaraz nie wpadł na czyjegoś banana, bo tutaj może być naprawdę. Ja nie mogę. No co mnie emotkujesz, nie? Co mnie emotkujecie? Ja tylko. Ja jestem początkującym graczem jakby. O, ja wam pokażę trika, którego ja pamiętam. A. No. Tak to nie miało, widzowie, wyglądać. To nie miało tak być. Naprawdę, przepraszam was, widzowie, za to. Przepraszam, naprawdę. Bardzo was przepraszam, że tak odwaliłem. O! Jej, mamy 350 gwiazdek, ale to jest mało. No niestety, a tutaj o, 500 gwiazdek, będziemy mieli kolejnego questa zrobionego, za którego najprawdopodobniej dostaniemy kolejne gwiazdki. Więc to jest, nie wiem. O, patrz, mamy zdobyć gwiazdki, za które i tak dostaniemy kolejne gwiazdki. Wow. Nie ma sensu, widzowie. No i co? O, mówiłem. 2000 gwiazdek. Wow, a co ja z nimi mogę zrobić? Patrzymy tutaj. Mamy już 150 tego, dobra. A może na kolejną stronę? A nie, najpierw muszę zdobyć to przecież. No tak. No to trzeba myśleć. O, odbierz. Dobra, mamy szczęśliwe kręcenie. Zobaczymy, co w nim takiego ciekawego będzie. Wow, Cristiano Ronaldo, nie, to będzie jakiś epicki skin, który jest moim duplikatem. Nikt się tego nie spodziewał. O, a nie stać mnie. No tak, wiadomo. Animacje, emotki. Dobra, ja może animację sobie zmienię, bo jest bambikowa. O, może ta UFO jakaś jest lepsza. Tak mi się wydaje. Ja mam shurikeny ustawione, a ja wolałbym wyspy. A nie, bo one są takie. No to ja wolę to. No i widzowie, napiszcie, czy chcecie więcej odcinków ze Stumbla. Jeżeli tak, to okej, nie? Ja mogę wydać trochę. Ale nie dużo, nie? Mogę sobie kupić ten karnet, tylko nie wiem, czy będę w to grał, nie? Bo tutaj się to niestety, no to nie jest jakby. Nie wiem, czy bym dobił tą emotkę, no jeżeli tak, jeżeli będzie dużo łapek, to dobiję, bo po prostu sobie kupię tą ofertę i... A nie, w sumie ona nie wystarcza, no to kupię tą. Nie, i może wam też coś rozdam, więc trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych filmach. Naura! Nie zapomnijcie kliknąć czerwonego przyciska subscribe. Ups.